Ratiwu, jestem twoim największym fanem. <laughs>
W odcinku zawarta jest duża ilość przekleństw. Jeżeli może ci to przeszkadzać, zostaw lajka i wyłącz ten film. Pamiętaj, że w filmie zawarty jest też mój śmiech, który poprawi ci humor na następne kilka dni. Cześć, z tej strony Ratiwu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w odcinku z najlepszych i najśmieszniejszych akcji z ostatnich trzech live'ów, bo chciałem po prostu dać taki odcinek informujący też o live'ach. Więc live'y będę robił teraz praktycznie codziennie. Godziny dostosujecie wy w komentarzach. Jeżeli tych komentarzy z godzinami będzie naprawdę bardzo mało, to wybiorę oczywiście to ja. I serdecznie was na nie zapraszam. Jest dużo śmiechu, jest dużo zabawy po prostu. I czytam cały czat. Po prostu to, co jest na czacie, ja to czytam. Tak samo dużo osób z was prosi mnie o tekstur paki. Te dwa z ostatnich odcinków. Więc dostaniecie te dwa tekstur paki, jeżeli pod tym odcinkiem będzie tutaj sto łapeczek w górę. Więc po prostu prosiłbym cię o zostawienie jej. Pamiętaj też o fajnym tym komentarzyku z tą godzinką. Jeżeli nie, no to trudno. No i zasubskrybuj mój kanał, bo brakuje nam niecałych czterdziestu subów do wbicia tej magicznej czterotysięcznej liczby. Tak? Dobrze powiedziałem? No, chyba nie za bardzo. No ale trudno. Jeżeli teraz usłyszałeś ten dźwięk z Facebooka i kliknąłeś, żeby sprawdzić, czy to do ciebie, zostaw też lajka. Elko.
And you don't look so good.
Ha baby, s'jena një lately, shkun dy muj s'pam, erdhe dhe i treti, senet po ndrojnë të munu.
No nie, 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 nie. Ja nie chcę zginąć. Stary, zaprzyjaźnimy się, naprawdę. Dobra. Ratiwu dodasz do gildii. Wystarczy, że będziecie pisać na czacie. Dobra. Jolo. Cześć, Julciak. A to jest wo... To nie jest woda! Jak to nie była woda? Przecież to woda była! Ja myślałem, że to woda i powiedz... nawet powiedziałem, a to woda, a to nie woda. Nie. E...
No, wy mi powiecie, że to nie jest woda. No to tak. I zobaczcie, to jest takiego samego odcienia. No taki sam odcień, no. Więc... Idźcie, no. Ja mam to spowolnienie. Z brain, z tower. Ale patrzcie, jak ja wolno biję. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. Bez kitu. Bo ja mam jeszcze dwie minuty tego czegoś. Nice. Tego mi brakowało. Happy, na dół, no happy, no. No nie, jak ja jestem useless.
Kupuj klocki, dawaj na klocki, jakie szybko, szybko.
Spierdalamy, kurwa!
Ja się chowam.
<laughs>
Ja nie wiem, gdzie uciekać mam. Idę za wyspę. Jestem za wyspą.
Jaka małpa jebana, kur...
Za wyspą jestem.
Gdzie ty, kurwa, jesteś?
Parkurem, chodź do mnie, buduj się.
Gdzie, kurwa?
Uciekaj, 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 szybko, w lewo, w lewo, w lewo.
Ej, kurwa, schowałem się! Schowałem się!
Ja też, ja też.
<laughs> Elo, elo!
Oni nas szukają, pa.
<laughs> Przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat!
Koniu szczęścia.
Ej, dobra. Ej, nie znajdą nas!
Mnie też nie.
Ej, idzie tu, idzie tu tryhard! Idzie tu tryhard! Czaisz? Idzie tu do mnie!
Do mnie nie idzie, do mnie nie idzie. Ja uciekłem już. Dobra, <laughs> uciekaj, <laughs> spadł.
Idzie. Ej, idzie tu! Idzie tu!
Ej, a ty się mi chowa, bo...
Jest nade mną! On jest nade mną! Cii, cicho. Rad... Nie! Nie idź to drugie. Tak, tak. O kurwa. O. Kasia, nie płacz.
Idźcie stąd.
Kasia, nie płacz. A.
Dobra, poczekamy sobie tutaj tak z dwie minuty, aż się dużo złota.
<laughs> A gdzie ty jesteś?
Ja jestem na...
O kurwa, LAWEK, widzę cię!
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Na górze tu, tu! O!
O, wychyl się, wychyl. <laughs>
Ej, ale dawaj, przeczekamy tu całą rundę! Całe te dziesięć minut ponad. Ej, idzie tu! Idzie tu tryhard!
Schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się.
Dobra, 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 idę, idę. Cicho, cicho.
Gdzie to jest? Your bed was...
<laughs> Idzie tu! O nie! On nas szuka!
Nie idzie do mnie, nie idzie do mnie.
Ej, nie możemy puścić shifta. Nie możemy.
A tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma.
No jak, jak nade mną stoi pajac?
Jak jest z tobą?
Kampi! No!
Widzę, no widzę Menela.
Pa dwóch!
Gocha. Menel Gocha.
O. Ej, chyba idzie, chyba idzie.
Ja to ugrywam, jak umrze.
A pa, zamieniałem się bazami, teraz tamten leci.
Dobra, cichutko.
Pa, teraz tamten.
<laughs> Ej, ale ja już bym pomyślał, że ich tu nie ma.
Poszedł sobie. Dobra. Ej, bo ja nie ucieknę stąd w ogóle, bo klocków nie mam.
<laughs>
Rzuć mi klocki tu, chodź, ej.
A jak ja mam tam dojść? Ej, LAWEK, shiftuj! Shiftuj!
Rzuć tu. Rzuć, o kurde. Dobra, całkowicie do tyłu poszedłem.
LAWEK! <laughs> Cześć! <laughs>
O nie! Nie!
O nie! LAWEK! LAWEK! O nie, idzie tu! On tu jest! On tu jest! On tu jest!
Widzę, widzę, widzę.
Aaaa! Jak? O, ej, ej, ej!
Ty, ty.
Blok, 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 spokojnie, blok. Po...
To gówno wygląda jak lądowisko dla helikopterów u góry.
O nie, o nie, kur...
Pa, wszedł tam, wszedł tam, szuka cię.
O! O ja! O Jezus Chryste! O nie!
Ty, oni tu szukają, już po bokach, po bokach idą do ciebie. Uważaj, skup się.
Chowam się, chowam się!
Klocki, skacz w dół, jedną, jedną w dół spróbuj skoczyć.
No pojebało cię!
Spróbuj.
Nie skoczę, kurwa! Nie!
Zakopuj się od góry, zakopuj się od góry. Ej, idź do, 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 do.
Pa, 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 pa! Pa!
Szukaj, szuka cię.
Pa! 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 <laughs>
I już chodź dobrze. Oho, idzie do ciebie, idzie, idzie, idzie.
O nie! O nie!
Na F pięć patrzy, dobra, widzą cię już. Macie, macie. Widzicie. Ej, plecy, plecy!
No nie, no pierdol się, kurwa! Para po szale! A! Kurwy jebane! Co za... Co za gocha, no! Co za gocha głupia, no!
Patrz, patrz, double kill.
Nie...
Double kill.
No jak no? No powiedz mi, no! Przecież to był plan wygrania tego, no! To było piękne!
To i życie.
Co znowu?
No.
<laughs>
Ja już robię escape'a. Escape from the Tarkov.
Stary, gdzie ty jesteś?
Yy, z boku.
O kurwa!
Skacz, skacz, ale niż po sobie, niż po sobie. Skacz niż po sobie.
<laughs> Jakie dzikusy!
Ja, ro ja robię schodki w dół jeszcze.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No bo jak my z Misią najlepszy team na YouTubie.
O kurde, jeszcze nie, dobra.
Bez kitu. Chodzi o damski, damsko-męski team, o tak.
To nie jest... Masz ten trochę buducia?
Masz A D... Czekaj, bo masz A D H D coś nie chcę.
Bo chodziło o ciebie. Co?
Kurde, no... Z... O, ty, ale baza wypadowa.
Ale czekaj, bo ja nie mam już klocków taka taka.
Stary, bo tak teraz się zastanawiając, nie?
Um.
<laughs> Tak, kurwa, stąd wyjdziemy.
Masz klocki?
No, tak trochę.
Ja mam trzy, więc nie wiem, jakoś wyjdziemy.
E, masz A D H D.
Dobra, czekamy, czekamy.
Czekaj, bo masz...
Oni się wyniszczą i później na skill life robimy. Szkoda, że mam wooden sworda.
Ej, ej, patrz! Patrz, patrz, patrz na to, jak są te składy, nie? To my nie mamy łóżka, Green nie ma łóżka, siema Kedzi i nie ma łóżka jeszcze Yellow.
No wiem. Ja, ale takiej oreczki to nie widziałem jeszcze w życiu chyba.
Bez kitu! <laughs> Jaka baza wypadowa!
Dobra. Ja.
Aż mi się nie...
Ale brudas, krzyki. On mnie widział chyba. Tu idzie, idzie, pa, idzie, idzie do góry.
Widział? O nie!
Ale rób daszek, rób daszek. Masz dużo jeszcze? Bo ja mam tylko trzy. Słyszę, słyszę, słyszę. Dobra. Damy radę. Nie rzuci w ziemi, skąd nasz lud.
Nasz ląd.
Pa, lecą, lecą, lecą.
Lecą, lecą!
Nie damy wam przejść.
Twoje... Ej, a wyobraź sobie tak ze szkła! O ja!
Pa, pa, jakie menelice zbierają po nas. Ej, bo ogólnie tylko my i oni zostaliśmy. <laughs> Wygrywamy to, czekamy na czas.
<laughs> Ej, ale ja muszę puścić shifta.
Nie musisz. To jest F jeden. Nie, no nie. Nie musisz, nie puszczaj.
Stary, ale czatu nie widzę.
No to ja ci poczytam.
Czekaj, dawaj. Odpalę sobie na telefonie specjalnie, żeby czytać czat. Jezu, co za, co za głupi livestream.
O, oni są tutaj, ty, tylko.
Ła!
Mamy, dawaj go, dawaj go.
Dawaj nóżki, nóżki!
Tylko że oni mają lepiej, bo oni żyją, a my nie żyjemy.
No. Nóżki rób.
Dobra, dawaj, dobra. Y, szybko, ucie ucieczka, ucieczka.
Ej, kurwa!
Wyjście.
Górą chodź. Kurwa, nóżki rób.
Da, znaczy cztery tam biegamy.
Zapierdol mu nóżki. Czekaj, co, ja, co my mamy? Ej, ja mam złota ile? Ło kurwa!
Dobra, ogólnie to... To jest...
I, idą do nas?
Ta, idą, idą, idą.
E, idzie tam. Poszedł do ciebie.
Tam widzę, no.
Dobra, kupiłem refile.
O nie, on ma knoka, przegrałem. Dobra, zabiłem go.
Dobra. Już czytam czat ogólnie. Dzięki za subika, mordeczko.
Ilu? Ojojoj.
Co wy tutaj pisaliście? O, jaki śmiech, lol. No najlepszy, no. To jest najlepszy śmiech na polskim YouTubie. Nie ma lepszego. C G już działa. No to zaraz... Please, możesz nie przeklinać. No okej, postaram się nie przeklinać.
Nie umieraj, Tarytiwu!
No nie! No nie, nie mogę przeklinać, więc...
Uszty!
Kurde bele. Siemano TikTok.
Dobra, umarłem. Umarłem.
Dobra, elo frajerze. O kurde, dobra, altuję. Z- Przegraliśmy już czy nie?
Jeszcze mówię?
Ej.
Jeszcze nie.
Dobra, ja altuję.
Ej, ale on cię zabije teraz, zabił cię.
Serio?
Cofnęło cię do góry.
Skoczył?
Ta, G G.
Dobra, mogę.
Ej, dostałem level upa w ogóle.
No, nice.
Ludzie, dziewięć gwiazdek. dziewięć gwiazdeczek, ludzie.
Dobra, dobra, ale ogólnie się czuję zwycięzcą, nie no.